Dobra, to zaczniemy od ostatniego.
Od ostatniego. Mhm. Znaczy, że pierwszego, który ci zadaję.
E, goni was mąka, co robicie?
<laughs> Uciekam, bo boję się, że zrobi ze mnie ciasto.
Ciasto!
No co mogę zrobić? Nigdy nie goniła mnie mąka. Wzywam pomoc przeciwmąkową.
E, no to ja pewnie bym się zaczęła śmiać i uciekać.
No ale crazy.
No ale co miałabym robić? No dobra, następne pytanie. Ile masz już pioruna? E, pioruna mam...
Ja mam trzy lata, ona rok.
Zamknij się. Ona nigdy nie miała pioruna.
Tak.
E, ja pioruna mam od siedemnastego maja. Ile piorun ma lat? E, piorun ma... W dwudziestego szóstego skończy siedem lat. Jakie, jakiej jest rasy?
Przecież nagrywa się.
Jakiej rasy jest piorun?
Kucu.
<laughs> Kucu?
Kucu.
Kucu. No dobra, no to, to jest kucu.
Kchy.
Jaki jest twój ulubiony napój? Cola.
Hmm. Mhm. Kola. Alba grappa.
Piorun to wałach czy...
Łogier.
Og... Og... Ogier.
Łogier.
O, jest og, og, ogier.
Czysty, czysty łogier.
Nie.
Czysty łogier.
Nie no, nie okłamuj publiczności.
Bo ty ma.
<laughs> Już. Piorun to wałach.
Ła.
Jak często pijesz kawę? Ona pije codziennie.
Ja piję codziennie przed szkołą, tak to mnie przynajmniej budzi.
Yy, co lubisz najbardziej u pioruna? Najbardziej... No. On jest taki słodki.
Przygotowałaś sobie to wcześniej na papierze? Wyśmiewając odpowiedź.
Ile lat... Nie, ile ma w kłębie? Yy, około sto czterdzieści. Przynajmniej, znaczy niektórzy piszą, że niby na Facebooku ma mniej i w ogóle. No ale tak było napisane na stronie internetowej, kiedy go kupowałam.
Ze zdjęć. Super.
Ile lat już jeździsz na piorunie?
No, od kiedy go ma?
No właśnie. Z, y, jakie, mi, jakie miejscowości jesteście?
A!
Jeśli już piszecie pytania, to proszę was, nauczcie się.
Po ludzku. I słownikiem, ze słownikiem, tak. Polecam słownik ortograficzny. Mega jest, mówię wam, czytałam go.
Ej.
E, z Olsztyna, tak.
Nie, nie, z Olsztyna jest Zwierzut, koło Olsztyna.
Ale co?
Piorun.
Ale to o, pyta, jakiej miejscowości jesteście?
Ale jesteś, znaczy no...
Piorun jest z Dźwierzut, Miśka jest z Olsztyna, ja też jestem z Olsztyna.
Ale też jestem z Zwierzut.
Mieszkasz tam.
Jestem wioskowa dziewczyna.
Ile lat się przyjaźnicie?
Łoho! Ty koleś, po kalkulator idę.
<laughs> Ej, nie, no bo to było tak, że Julka przyszła do nas w piątej klasie podstawówki i jakoś zaczęłyśmy się trzymać, chociaż miałam inną przyjaciółkę.
W piątej klasie. Pozdrawiam moją starą szkołę. Kontynuuj.
I tak się nikt tam nie lubi.
Wiem.
<laughs> I miałam wcześniejszą swoją przyjaciółkę i jakby zaczęłam bardziej się przyjaźnić z Julką i tak wyszło, że zaczęłam się z nią przyjaźnić.
Historia z życia wzięta.
<laughs> I później jakoś się pokłóciłyśmy, ale od drugiej czy pierwszej klasy podsta- y, gimnazjum?
Pierwszej.
Pierwszej?
Pierwszej.
Pierwszej?
Pierwszej.
No to od pierwszej klasy gimnazjum. <laughs> No to jakoś tak około. Ojej, zablokował mi się telefon. Macie chłopaków. Julka nie ma, ja mam.
<laughs>
Pioruna mam! <laughs>
Piorun to. Jestem samotna.
Kto chce ją przygarnąć? <laughs> Próbowałaś kiedyś z piorunem John Up? Pytanie do filmiku. Tak.
Tak?
No?
Super.
Przyszedł do mnie, ale później jeszcze raz chciałam spróbować.
To uciekł. Skoczył przez ogrodzenie.
To się fochnął, już nie chciał do mnie przyjść. Jak długo znasz się z Julką i jak się zaprzyjaźniłyście?
Od piątej klasy zaprzyjaźniłyśmy się tak, że po prostu się zaprzyjaźniłyśmy, bo miałyśmy wspólną pasję.
Kot idzie. Usiadł. Ej. Ej, ej, ej. <laughs> E, witaj. Piorun jest leniwy. Taki bardzo. Mamy takiego piorunka w stajni, też jest hucułem i jest bardzo leniwy.
Piorun jest czasami leniwy, ale czasami jak mu coś odbije, to nie da się go uspokoić.
No. <laughs> Pamiętam jak...
Tak, wiem coś o tym.
Znaczy piorun, piorun strasznie uwielbia się ścigać. Yy, I jak...
Szczególnie ze mną, jak ja biegnę.
Tak. <laughs> Julka biegnie, a on nagle za nią. Julka się boi i jeszcze bardziej ucieka, ten jeszcze bardziej ją goni. <laughs> Wolisz ujeżdżanie czy skoki? Zdecydowanie skoki. A ty?
Ja też.
<laughs>
Sorry.
Ile się znacie? Ile jeździ Julka? Nie chodzi tu o Julkę, ale nie masz fałszy... Ale ktoś formułował zdanie.
Daj, ja to przeczytam.
Nie. Ile się znacie? Ile jeździ Julka?
Znamy się od piątej klasy podstawówki, czyli tak. Piąta, szósta, pierwsza, druga, trzecia. Pięć lat. Pięć.
Potrzebne byłoby do tego, znaczy potrzebne było ci do tego palce.
No.
<laughs> I no tak jakoś wyszło. No dobra.
Yy, ile jeździ Julka?
Tak. Z pięć lat? Sześć?
No, jakoś tak.
No.
Yy, nie chodzi tu o Julkę, ale yy, nie masz fałszywych przyjaciół tylko przez to, że masz pioruna. To chyba chodzi o to, że jeśli mam...
To?
No właśnie...
Ile jeździ Julka? To pytanie, tak, ja jeżdżę pięć lat.
No ale to już było.
No dobra, ale tu nie chodzi o Julkę. Ale nie masz fałszywych przyjaciół tylko przez to, że masz piorun... A! Czy to chodzi o to, czy masz fałszywych przyjaciół dlatego, że masz pioruna? Czy, czy ja się przyjaźnię z tobą dlatego, że masz pioruna? Nie.
Przyjaźnisz się? Dlatego, że mam pioruna?
Nie. <laughs> Przecież znamy się dłużej, przyjaźnimy się dłużej, debilko.
<laughs>
Ale przynajmniej mam darmową jazdę, korzyści są.
Ale tu nie chodzi, nie chodzi tu o Julkę. Czyli czy mam jakiś przyjaciół poza Julką? Mam jakiś przyjaciół poza tobą?
Mm.
Znaczy nie, moi...
Nie, myślę, że nikt jej nie lubi. <laughs> Żarcik kosmonauci.
No, ej. No to właściwie...
Chodzi o to, czy ktoś się z tobą przyjaźni dlatego, żeby za darmo jeździć na piorunie. Nie.
Nie, musicie płacić.
No, tylko ja mam darmo. Mówię wam, korzyści są.
Nie brakuje ci czasem czasu przez pioruna? Brakuje.
Brakuje. Ona nie ma czasu dla mnie.
Od kiedy...
Ja siedzę sama w domu całymi weekendami, a ta zapieprza za pioruna.
O, ostatnio poszłaś na melanż beze mnie.
Bo byłaś u pioruna. A nie.
Ha? Ha?
No bo akurat wtedy zostałaś w Olsztynie, a ja wtedy już...
Od kiedy jeździsz? Od siódmego roku życia, czyli dziewięć lat. Dlaczego imię Piorun? Yy, Piorun przyjechał do mnie, jak przyjechał.
On się tak nazywał już.
Tak.
Się już tak nazywał.
Czy bardzo kochasz Pioruna?
Nie.
Tak. Ile masz zębów?
I love you, piorun. I love you, piorun.
Ile masz zębów?
Tyle, ile mi potrzeba do przeżuwania.
Dokładnie. Jesteś głupią cipą, która nie dba o swojego konia, wszyscy w domu harują, a ty przyjeżdżasz i tylko jeździsz, robiąc z siebie gwiazdę internetu. Dawaj na solo, pizdeczko. Dawaj na solo, anonimku. Czy Julki starzy są bogaci? Rodzice.
Rodzice to raz. Tak, są bogaci, mam willę w, <laughs> na Hawajach. I drugi, i jeszcze trzeci dom tutaj w Olsztynie z basenem. Tak, kupili aquapark. <laughs> Mam prywatny. Tak.
Jaka jest najbardziej nietypowa rzecz, którą trzymasz teraz w lodówce? To jest pytanie dnia.
Głowę. Zamrożoną głowę, tak. <laughs>
Wczoraj miałam pytanie, jakiego koloru masz skarpetki na sobie.
Ciało, cia, ciało pewnego człowieka, którego nie lubiła, zamroziła je i trzyma je w lodówce. Miałam tego nie mówić, ale zapomniałam, sorry.
No. Dobra, to teraz pytania z Facebooka.
Ja pizdeczko.
Jak się nazywa ten koń? To chyba chodziło o ten koń ze zdjęcia, to nazywa się Bajka. Ile lat już jeździsz konno? Dziewięć. Yy. Juleczka jaka słodka, to Ola.
Ja jestem słodka! Pozdrawiam Olcie.
Gdzie piorun stoi? Masz go u siebie? Piorun stoi w Dźwierzutach i mam go u mamy, gdyż moi rodzice mieszkają oddzielnie, a teraz aktualnie jestem w Olsztynie u mojego taty. Pozdrawiam tatusia. Jakiej mie- w jakiej miejscowości mieszkacie, Dźwierzuty? Czy to Maltanka? Tak. Kogo to koń? Mój. Możesz przestać!
No nie moja, no przecież ja i tak nie odpowiadam.
Ile czasu namawiałaś rodziców na kupno konia? Rodziców praktycznie w ogóle nie namawiałam. Znaczy mówiłam, że bym chciała mieć tam konia i w ogóle, ale w końcu moja mama stwierdziła... Możesz!
Nie mogę.
W końcu moja mama stwierdziła, że kupimy tego konia i będzie tam w Dźwierzutach. Jak dostałaś pioruna? Pioruna dostałam po prostu. Szukaliśmy konia i akurat był piorun i to koń miał być ujeżdżony i w ogóle, a... <laughs> Ale nie był i musiałam sama wszystko przy nim robić. I ogólnie to było straszne, bo się go bałam. Jak mówiłam, gdzie jeździsz? Jeżdżę u siebie
U Robsonów.
albo u Robsonów. Czasami w Maltance. Masz rodzeństwo? Mam yy, brata, który mieszka teraz u mnie. Znaczy u mnie, nie mieszka u mnie, tylko z moją mamą mieszka. I jego dziewczyna też mieszka. Pozdrawiam ich. <laughs> I mam jeszcze siostrę, która mieszka w Danii, którą również pozdrawiam, ale nie wiem, czy będzie to oglądać.
Ja też.
I jeszcze mam następnego brata w drodze, Czesława. Tak, Czesław. No, to już chyba na tyle pytań było, Jula. Już nie mamy więcej pytań.
Nie wysililiście się.
No dobra, ale jeśli chcecie więcej takich filmików i chcecie więcej o nas wiedzieć, to zadawajcie pytania na dole w komentarzach. Jula, może się pożegnasz?
Bye.
Co za dziewucha.
Super, wysiłek. Dobra. Dobra. No.
Ile lat ma piorun? Y, dwudziestego szóstego.
trzydzieści trzy.
Ile lat ma piorun? Y, dwudziestego szóstego.
trzydzieści trzy lata. Stary, nikogo to nie obchodzi.
Dzień mamy. No jakoś obchodzi, jeśli zadają takie pytania. Możesz mi nie przeszkadzać, bo nigdy tego nie nagramy. Zamknij się już normalnie.
Nie.
Czekaj, bo tu mi Rafał pisze.
Walnąć się.
Miałkuś! Kocie!
Nikogo to nie obchodzi.
Och jejku! Ale on piękny jest, patrz na jego ogonek.
Wygląda, jakby był tłusty.
No bo może jest tłusty, on ma futerko, nie? O, jak sobie usiadł.
Dobra, dalej. Dobra, dalej. Mamy przynajmniej jednego widza.
Serduszko wysłał.
Mamy jednego widza.
Widzę, który zamknął właśnie oczy.
No.
Bo nie może patrzeć na ciebie.
Kontynuuj. Prędzej na ciebie.
O Jezu.
Weź klocu, weź schudnij to.
Czekaj, bo ja nie pamiętam, na czym stanęło. Na
Czy dla ciebie